Dalał kilo ciastek.
No właśnie.
<laughs> Nagrywam i chuj.
Kurwa, spamujecie mi.
Ej.
Jak ja sypam.
Tylko...
Jak Game Guy, co laguje Skype, za dużo.
Tylko nie tego Gaja. Nie! Gumiś, stop, spam, ban, lol.
Ej, Gumiś!
Why?
Rób tego live'a!
No, już, już włączyłem. Nikt nie dochodzi do mnie.
Tak? A jaki masz kanał?
Nie.
mister Pawlo?
Nie wiem. Oczywiście.
Gumiś nobie, nie mogę znaleźć twojego kanału. Jaki ty masz kanał?
E, zapomniałem.
mister Pawlo sto dwanaście.
To nie twój kanał. Gumiś dał nie.
<laughs> Why?
Nie why, tylko what. Jaki miałeś... Gdzie nadajesz live'a?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Lol.
Nagrywam live of Frapsem. <laughs>
Ja mogę nadać live'a, bo mam konto, jak nie to, to ty.
Gracie na wyspie Ocelota. Co to jest wyspa Ocelota?
Serwer dla, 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 lol, lol.
Dla zaplasonych ludzików.
Dla, przez Sypiola.
Mhm.
To jestem ja.
To jest on. Dodaję jeszcze raz wszystkich.
Ej, czekaj, ja, to, ja chcę nagrać live'a.
<laughs> Z YouTube? Znaczy ze Skype'a?
No, nie wiem. No a z czego innego? Przecież to jest tylko rozmowa, nie chodzi o obraz.
No właśnie.
Nie ogarzę.
Jakiś Daniel Psot Psot. Fab Fab.
LOL? Fapasz przed nazwą Patryk? Nie, co? LOL.
<laughs> Spoko, nie? Ej, ja też to nagrywam, nie? Tak for fun.
A ja nagrywam, ja będę robił z tego live'a za chwilę, lol.
Wrzucimy to na kanał, bo lubię.
Ej, czemu? Ej, czemu? Nie, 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 lol. Co za gówno, won z tym! <gasps> Rozwaliłem se coś.
Czemu napisałem dołączać do żmowy? Uwaga!
Ej, la, ja wam nie troluję.
<laughs> Jebę się, nie uważaj.
No ja już nagrywam, ej.
O.
Czekaj, nie dodałem ludzi.
Do... Józef, mów coś.
Józef ma wyjebane jak biały.
<laughs> Mateusz Bialic. Nie!
A jednak.
Nie, stop. Przestańcie wychodzić z konfy. Może dodam koleżankę mojej mamy.
Chyba chory, ile on ma lat? pięćdziesiąt?
A znowu mi przerywa wszystkich.
dwanaście F P S-ów na Minecrafcie. Kurwa, znaczy na...
Ej, no gumiś!
Lol.
Why?
Czego?
Bez, znaczy bez słów, gumiś w ogóle cię nie rozumie.
Wyście ogarnijcie.
Aha! Ale bydło.
Który zjeb mnie dodaje?
Kto to mówi?
Gumiś, zostaliśmy sami.
Nie, jeszcze ja jestem. E...
<laughs> Ej, gdzie jest szczypior?
Szczypior zbanowany.
Który zjeb mnie dodaje?
Nie!
Szczypior!
Weź, jego możesz wywalić.
Mnie wywal, bo... A zresztą ja to nagrywam na YouTube już.
Wywal Game Goya.
Ja już nagrywam.
<laughs> Ja pierdolę.
Weź go stąd. My już dawno.
Nie! Czekajcie, bo ja nagrywam.
Weź, wywal tego dzieciaka.
Ja z tego nagrywam live'a i chuj.
Nie.
Ja nagrywam.